Co on robi? Nigdy nie wiadomo. Boję się o niego. Przecież się zgodził, jak nie, mu nie musisz się o niego bać. Wiem, ale co mu coś może mu się stać? Zgodził się, nic się nie stanie. No, nie jestem tego pewien. A Tomku, nie ma zderzaka na swoich torach. Mmm, szkoda. No widzę tam, jak jedzie z Dieslem dziesięć. Hmm. Aaaa! O nie! Szybciej, bo zniknie portal. O co wam chodzi? Już ci mówię dlaczego. Nie można mu ufać, ależ można. No nie wiem. My też nie wiemy. Kto to powiedział? No Tobi, Henio i Gabryś. Kuba. Nie, nie Gabryś, bo ty jesteś Gabryś. Dobra, wszystko jedno. Ja nie chcę, żebyście jechali na wakacje. Znaczy, Diesel dziesięć może, ale nie chcę, żeby, żebyś ty jechał z nim. Bo cię może zaatakować. Dobra. Będziemy się świetnie bawić. Hmm. No dobra. Ale Gabrysiu, gdyby cię zaatakował, to włącz alarm. Dobra. Dzięki. Muszę jechać. Dzięki. Oj. Dzięki. Uff, nic mu się nie stanie? Nie wiem. Może się coś stanie. Ale włączę alarm. Ale wątpię, żeby to się stało. My też to wątpimy. Już jesteśmy weselsi. Zobaczymy. Co to za miejsce? Moje miejsce na wakacjach. Na łóżku? No, tu jest nieźle. Hmm. No nie wiem. No co nie wiesz? No zobacz, jak tu jest nieźle. Jak chcesz, może wracać na Sodor. Nie, nie chcę. Obiecałem ci nowe wakacje, więc obiecuję. Portal do Sodoru zniknął? Tak, więc możemy już tam jechać. To jedźmy. No dobra. Ciekawe, co tam będzie nas czekać. Zobaczymy w kolejnej przygodzie.